Dzień dobry, witamy Was serdecznie na kolejnych zajęciach w ramach zajęć w Miejskim Domu Kultury Podlesie. Zajęcia są prowadzone w ramach budżetu obywatelskiego. Niestety po raz kolejny spotykamy się niestety online, a nie stacjonarnie w Podlesiu. Dzisiejsze zajęcia będzie prowadzić dla Was Dorota i
Agnieszka. Cześć.
W związku z tym, że w kwietniu mamy Dzień Florysty, nie wiem, czy wiecie, kto to florysta. Florysta jest to osoba, która zajmuje się układaniem pięknych, pięknych bukietów z kwiatów albo robieniem ozdób z kwiatów, z roślin. I my dzisiaj uczcimy ten dzień i również zrobimy piękną ozdobę, taką troszkę eko. Agnieszka Wam teraz pokaże, jak ona będzie wyglądać.
Proszę bardzo, każdy z Was może zobaczyć, jak pięknie może rosnąć roślinka.
Do dzisiejszych zajęć będą nam potrzebne następujące rzeczy.
Mamy talerzyk z zawartością, kolorowym papierkiem, nożyczkami. Będzie nam potrzebny klej, bibuła, najlepiej brązowa, kredki i czarny flamaster. A, jeszcze przepraszam, jeszcze są inne rzeczy. Będzie nam jeszcze potrzebny kawałek kartonika i szablon słoneczka i do tego będzie wykorzystany najzwyklejszy korek z butelki.
Nie przejmujcie się, jeśli ktoś w domu nie ma papierowego talerzyka. Równie dobrze można wyciąć duże kółko, odrysowując zwykły talerz. Może to być albo kawałek kartonu, albo gruby kawałek brystolu, papieru technicznego. No to zaczynamy. Bierzemy sobie jeden talerzyk. Żeby było trochę szybciej, to podzielimy się tutaj z panią Agnieszką pracą. Jeszcze raz może pokażemy, jak to będzie wyglądać. Ja teraz obkleję bibułą naszą ziemię. O, tu Agnieszka mi już pomaga.
A ja biorę się za narysowanie naszej dziewczynki, która podlewa roślinkę. Równie dobrze może to być chłopczyk oczywiście.
Słuchajcie, równie dobrze może być jakieś zwierzątko. To już wszystko zależy od Waszej wyobraźni. Ja smaruję teraz grubą warstwą kleju talerzyk i odrywam sobie kawałki bibuły i przyklejam. Słuchajcie, nie musi być jakoś specjalnie równo. Może równie dobrze ta bibuła gdzieś tutaj odstawać, bo później oblepimy ją od spodu.
Agnieszka zaraz pokaże, jaką piękną dziewczynkę narysowała.
Mamy dziewczyneczkę, teraz ją kolorujemy. Wybieramy kolory, jakie lubimy. Ja jej zrobię piękną czerwoną sukienkę, taką wiosenną, taką jak kwiatuszki.
Niestety ta wiosna na razie jeszcze nie jest taka piękna, bo jest bardzo zimno, ale słuchajcie, może takimi pięknymi ozdobami zaczarujemy tą pogodę i będzie coraz ładniej. I będzie rosło więcej kwiatuszków już na dworze. A, słuchajcie, ja już jedną stronę talerzyka mam oblepioną. I zobaczcie, gdzieś tu coś odstaje. Wówczas bierzemy tył talerzyka, smarujemy i przylepiamy od spodu.
A ja dziewczynkę narysowałam, teraz ją wycinamy. Oczywiście nie musimy robić tego bardzo dokładnie, tak żeby było ładnie, fajnie. I żeby sprawiło nam to troszeczkę przyjemności.
Podłogę czy ziemię mamy już wylepioną. Ja w międzyczasie wytnę słoneczko. Proszę bardzo. Żółta kartka papieru. Korek z napoju. I zaraz sobie tutaj znajdę ołówek.
Proszę. Moja dziewczynka gotowa, ale ją przykleimy na sam koniec. Taka duża mi wyszła, chyba tak przykleimy. Skoro ty robisz słoneczko, to ja zacznę robić może pierwszy kwiatuszek.
Proszę. Odrysowane. Wycinamy.
Do kwiatuszków wybieramy papierki kolorowe, takie jak nam się podobają, niekoniecznie pomarańczowe. Wycinamy kwiatuszki tak, jak potrafimy to robić najlepiej. Ja wytnę osobno płatki i osobno środek kwiatuszka.
Proszę bardzo. Już mamy słoneczko, ale jeszcze dotniemy mu promyczki. Agnieszka. Ja już słoneczko mam gotowe. Agnieszka robi pięknego kwiatuszka, to ja jej trochę pomogę i zrobię łodyżkę. Wycinam z kawałka kartonu naszą łodyżkę.
Proszę bardzo, mamy łodyżkę. Oblepimy ją teraz zielonym papierem kolorowym.
I pierwszy malutki kwiatuszek gotowy.
Przy łodyżce nie musimy się przejmować szerokością papieru, ponieważ jeśli będzie za szeroki, tak jak w moim wypadku, oblepimy sobie boki albo dotniemy go po prostu. Smarujemy mocno klejem, żeby się nie odlepiło. Mówię, pracujemy w skupieniu.
Tak, i bardzo szybko nam to idzie. <laughs> Drugi kwiatuszek gotowy. Chcesz zrobić jeden kwiatuszek?
Mogę zrobić kwiatuszek.
To zrobisz jeden kwiatuszek, to ja wycinam w takim razie listki.
Proszę Cię bardzo, oddaję zielony papier.
Zielono.
O, to ja może zrobię w takim razie niebieski kwiatuszek. Tak jak Agnieszka robiła wcześniej. Dotnę sobie kilka płatków. Słuchajcie, mogą być to różne kwiatuszki. Jak ktoś woli tulipanki, może na przykład dociąć sobie tulipanka. Ktoś woli samą trawę, może trawę nawet można drzewo sobie piękne zrobić.
Zostały nam do zrobienia jeszcze chmurki. To ja się wezmę teraz za chmurki.
Ja już mam zrobione płatki, a środeczek może będzie różowy.
Chmurki możemy powycinać z papieru kolorowego, albo możemy na przykład poprzyklejać białą watę. Wtedy chmurki będą piękne, puszyste. My mamy niebieskie. Dobrze, ja już jestem gotowa. Chmureczki.
Może poprzyklejaj chmurki,
Przyklejamy.
a ja kończę kwiatek.
Zacznij przyklejać na łodyżkę.
O! I przykleimy teraz kwiatuszek na łodyżkę.
Proszę bardzo. Jeszcze jeden kwiatuszek.
My już mamy obklejaną piękną wiosnę. Chociaż bardziej po tym słońcu, jak patrzę, to wygląda to jak lato. Ale niech nam świeci.
Tak?
Proszę, tak.
Jeszcze listki?
Listki, tak przyklejam. Zajmiesz się teraz zrobieniem otworku?
Oczywiście. Słuchajcie, teraz ważna rzecz, żeby ten nasz kwiat mógł urosnąć i przebić się przez tą ziemię, musimy tutaj zrobić dziurkę. Najlepiej poprosić o to rodziców, żeby sobie nie zrobić krzywdy. Nie wiem, czy to widać. O, widać, że tam mamy dziurę.
Dobrze. Ja myślę, że nasz kwiatuszek już jest też gotowy. Trzy kwiatuszki, listki. Teraz zobaczymy, czy nam się tutaj wszystko zmieści.
Dobra.
Czy urośnie?
Próba.
No tak. Nasz kwiatek rośnie. Pięknie. Ale żeby urósł, potrzebna nam jest jeszcze ogrodniczka. Okay. Tu już kleimy. Tak. A żeby kwiatek urósł, chyba trzeba go jeszcze podlać, więc przy konewce malujemy niebieskie kropelki.
Proszę Cię bardzo.
Nie? Podamy. Trzymaj. Proszę. Tak. I nasz kwiatuszek pięknie rośnie aż do nieba.
Mamy nadzieję, że warsztaty dzisiejsze Wam się podobały i że spróbujecie w domu zrobić podobną pracę. Dziękujemy bardzo. Żegna się z Wami Dorota.
Dziękujemy. Agnieszka. <laughs>
I słuchajcie, zapraszamy Was na kolejne takie zajęcia. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.